Witajcie, moi drodzy, w kolejnym vlogu, dość nietypowym, bo długofalowym. Ale zrymowałem. Normalnie hip-hopowiec chyba ze mnie będzie. <laughs> Dostałem Tesla Model S od Wojtałowicza, za co serdecznie dziękuję. Link do jego strony tam na dole w opisie tego filmu. Ale o nim powiem wam w dalszej części vloga, ponieważ ten vlog będzie nagrywany co najmniej przez tydzień. Może więcej nawet. Zobaczymy, jak się w ogóle użytkuje Teslę. Ja wiem, że na YouTubie polskim jest bardzo dużo tego typu filmów. Jest nawet taki kanał, który się nazywa chyba Grzyb. Tak. Gość bardzo fajnie tłumaczy, jak się w ogóle użytkuje Teslę na co dzień i ma polifta, więc nowszą, a ja mam starszą, 2015 rok, ale że jestem bidnym youtuberem, to muszę jeździć starymi sprzętami i tak jak mówiłem, wiem, że jest dużo tych kanałów, które to robią, ale to wcale nie znaczy, że ja swoim widzom, czyli wam, moi drodzy, nie mogę pokazać tego swoimi oczami kicksterowymi. Myślę, że to jedno drugiego nie wyklucza, myślę, że wiele osób też to zaciekawi, a mam ku temu okazję, ponieważ to, że dostałem Teslę, to jedno, ale oddałem przy okazji Omegę do mechanika, no taki profilaktyczny przegląd, wiecie, tarczę trzeba z tyłu wymienić, olej wymienić, filtry, tego typu rzeczy, więc tydzień będzie stało mechanika i przez ten czas będę skazany tylko i wyłącznie na Tesla Model S i zobaczę, czy da się w ogóle użytkować Teslę na co dzień. O całym samochodzie, o tym, co będę nią robił, opowiem wam już w samochodzie, żeby was tutaj nie zanudzać i moimi dwoma przyciskami. O, to jest właśnie przycisk w ogóle za ten właśnie prywatny kanał, to jest przycisk. Bardzo serdecznie dziękuję, bo to dzięki wam. A to za główny. Może będzie złoty w tym roku. W tym roku może nie, ale w przyszłym może złoty będzie za kickster TV. Dobra, idziemy do Tesli. A i tu cię mam. A, przyjechała Tesla. Tak, jest, cześć.
Myślałem, że to kurier do ciebie był.
Nie, ale wiesz co, siema mi powiedział. Otwieram drzwi, idzie kurier i mówi siema. No siema, no to co siema, albo się nie ma, no.
Siema, no to siema, no.
A my mamy Teslę.
<laughs> Albo się ma Tesla.
To jest Damian, mój kolega serdeczny.
Naczelny tak.
Naczelny taksówkarz w Toruniu. O, to jest właśnie ten kurier. Możesz pozdrowić widzów. <laughs>
Pozdrawiam wszystkich tutaj z DPD i całe kickster.
Pozdrawiamy całe DPD. Odjeżdża kurier. Widzicie, to jest wesołe miasteczko po prostu. Toruń to jest bardzo wesołe miasto. To jest właśnie ta Tesla, stary model, tak jak mówiłem, przedliftowy, 2015 rok. Co nie znaczy wcale, że gorszy. O całym samochodzie wam przecież już mówiłem w odcinku kickster jedzie, Tesla Model S, możecie sobie wejść. Stary odcinek, ale nadal aktualny, nadal jestem z niego dumny, bo to jest pierwsze takie kickster jedzie, które naprawdę rozjebało YouTube'a pod względem jakości.
No trzeba to przyznać.
Trzeba to przyznać, tak. I ta tendencja utrzymuje się do teraz. A teraz mamy Teslę we vlogu. Takie, zobaczcie, jaki rozwój. Półtorej roku temu było w kickster jedzie, Tesla teraz jest we vlogu. Także idziemy do przodu i wsiadamy do środka i opowiem wam więcej. Weź to kurwa ścisz. Zamknij się. Poprzestawiał mi tu wszystko, no.
Nie.
Restore.
No właśnie.
O, jest, dobra. To w ogóle Tesla to jest model P85D, czyli ta właśnie dokładnie, która była w kickster jedzie. Znaczy no nie ten egzemplarz dokładnie, ale ten sam silnik, ta sama moc. Ile mamy zasięgu? 344. Bo pewnie was zastanawia, dlaczego ten pan tu przyjechał. Ponieważ zostawiłem samochód na noc na ładowaniu na Greenwayu. W ogóle Greenway mi odpisał, że da mi taką kartę do testów.
Tak?
No.
Aha.
Tak, będę miał fajną kartę z Greenwaya, ale na razie póki co tej karty nie mam.
Wstawi do elektryków.
I wiecie, ile zapłaciłem za ładowanie do pełna? Zgadnij.
No ja tak przeliczałem, że to będzie jakieś 60 zł.
60 zł. To żeś się pomylił o 50%. 120 zł. 120 zł, czajcie do pełna na 344 km.
35 zł na 100 km, czyli
A rozpoczynamy tego vloga dzisiaj nieprzypadkowo, dlatego że jadę do Łodzi. Z Torunia do Łodzi jest jakieś no około 200 km, a zasięgu mamy, tak jak widzicie, 340, więc ja jestem bardzo ciekaw, ile w tej Łodzi będę miał tego zasięgu. I zobaczymy też, jak na autostradzie się zachowuje ten samochód, jakie jest zużycie. Postaram wam się to nagrać, bo jest autopilot, więc będę mógł puścić kierownicę i wziąć ten aparat i wam nagrać przez chwilę, bo sam jestem ciekaw, naprawdę. Trochę na głęboką wodę się rzucam, bo taka trasa Teslą elektryczną, no to już jest.
no już jakiś mały wyczyn.
I tam jeszcze za Łódź w ogóle jadę z drugiej strony, od strony Pabianic, więc całą Łódź właściwie jeszcze muszę przejechać. Więc naprawdę będę ciekaw, ile tej baterii tutaj nam zostanie. Dobra, to co, odpalamy? <laughs> Trzeba nagrzać świecę.
Rozgrzane świece muszą... Już wczoraj sprawdziłem, że jest takie coś jak podgrzewanie akumulatorów Tesli w celu uzyskania większej mocy. Samochód rzekomo według dowodu ma 738 koni mechanicznych.
On jeździł dłużej niż ja.
<laughs> Co nie?
To, <laughs> naprawdę, to pokaż, jak to się włącza. Ja się zatrzymam się.
Musimy wejść tutaj.
Jesteśmy na parkingu, spokojnie, nie jedziemy nigdzie.
Sterowania. I tutaj taki jest tryb. I teraz baterie się będą nam podgrzewać. O, ale teraz...
Ty, ale wiesz, że ja do Łodzi muszę dojechać.
No to na chwilę, ale widzę, że będą się grzały 40 minut, więc tutaj...
To nie, to wyłącz.
Nie sprawdzałem, jaka jest moc po tym.
Mamy ją bardzo długo, będziemy ją mieli, więc zobaczymy jeszcze, co tu ten samochód potrafi. Dzisiaj sprawdzamy zasięg, tak? Jeszcze wam powiem jedną bardzo ważną rzecz. Bardzo duże szczęście mamy, dlatego że Supercharger jest w ogóle Tesli w Ciechocinku, więc ile tam? 40 km od Torunia.
Nawet nie 30, myślę, ile drogi.
Także będziemy musieli sobie radzić, te stacje gdzieś tam szukać. Zobaczymy, ile zasięgu będzie, ile czasu będzie trwało ładowanie. Także naprawdę dzisiaj dużo rzeczy w ogóle się już dzisiaj okaże. A jeszcze przez cały tydzień, jak będę miał ten samochód, będę wam się starał właśnie to użytkowanie na co dzień nagrywać na bieżąco. Dobra, jedziemy odwieźć Damiana, bo tutaj Damian ma bardzo wiele rzeczy ciekawych do powiedzenia.
Na początku bardzo sceptycznie podchodziłem do tego samochodu. Nie podobało mi się to bezdźwięczny samochód. Tak jak to było bez duszy, ale po jednym dniu jednak muszę zmienić zdanie. Po prostu trzeba to docenić, że coś takiego się rozwija, to jest nieuniknione.
Gość, który wiecie czym jeździ na taksówce? Zgadnijcie. Mercedesem E-klasą.
Okularem, dieslu.
Dieslu 3-litrowym. Taki gość docenił Teslę.
Trzeba się z tym pogodzić, jeśli ktoś bardzo nie lubi, a jeśli ktoś lubi, to może się z tego cieszyć, bo to się rozwija w dobrym kierunku.
Tak, ale ja już dawno w ogóle mówiłem, że im szybciej zaakceptujemy to, że elektryki będą jeździć, tym lepiej dla naszej psychiki, bo można się wkurwiać, że te elektryki będą, że lepsze jest V8 czy V12, no ale no taka jest przyszłość, no. Czy ktoś przewidział, że będą na przykład telefony dotykowe? Ja też nie byłem zwolennikiem dotykowych telefonów, wolałem z przyciskami. Miałem HTC Desire Z, taki rozsuwany, zajebisty, bo też nie lubiłem dotyku, a ten dotyk w końcu się zrobił taki zajebisty, intuicyjny, że super to działa. Tak samo jest z elektrykami.
Dokładnie.
Na razie, no to wiecie, te 340 zasięgu, będę się martwił, kurwa, nie wiem, czy dojadę, ale za 10 lat pomyślcie sobie, że jak do Superchargera byście podłączyli Teslę na 30 minut i byście mogli zrobić 2000 km.
Byłby sztos? A to jest realne.
Z jednej strony to jest też fajne, ja to doceniłem na przykład wczoraj przy przyspieszeniu. To jest takie uczucie jak naprawdę jak w samolocie. Wcina w fotel, jest przeciążenie takie, że...
Czy Tesla jako jedyne auto w rodzinie by się spisała na razie? No właśnie postaramy się na to odpowiedzieć w tym vlogu.
Zobaczcie, jak się z tym żyje na co dzień. Nagrywam cię.
Niech każdy zobaczy, jaka to jest ciężka praca. O, teraz to już szybą odleci. Teraz patrz, stawiasz to tu. O, tak, to jest właśnie codzienna walka youtubera z kamerą.
To...
I teraz jest Top Gear, nie? I widziałeś? Patrz, jaki kadr jest elegancki.
Kurwa. Ty to jesteś.
Ja to jestem, co? Zobacz. Później tu odkręcę i wam pokażę. Dobra, wpisałem adres i tutaj <laughs> już o nam pokazuje, że jak tam dojadę, to będę miał 5% baterii. Jak to kurwa jest, że tutaj mam 334, a tutaj wyjdzie, że jest 218, a mi zostanie 5% baterii? To ja nie rozumiem tego. Chyba że on przelicza tutaj, że będę 140 jechał po autostradzie. Może dlatego. A, nie, jest powiedziane, że mam zostać przy 130 km na godzinę, żeby w ogóle dojechać. Nie, no to zajebiście. Słuchajcie, wiecie co? Pojadę przez Ciechocinek, bo tam jest supercharger. Tam naprawdę w 15 minut można sobie doładować tam z 20% baterii, więc jestem ciekaw, jak on w ogóle działa. Pojadę razem z wami, nie tutaj w Lubiczu, tylko tam przez Ciechocinek. Podłączę się do superchargera, chociaż na te 10-15 minut i zobaczymy, ile zasięgu mi zostanie. Tak? Zróbmy to razem, naprawdę. Dobra, to jadę pod Ciechocinek, pod supercharger. Zobaczymy, co tu z tego wyjdzie. To może powiem o samej jeździe. Powiem wam, że w Tesli jedzie się bardzo bezpiecznie, bardzo przepisowo. Trzeba muskać po prostu ten gaz, żeby jak najmniej zużycia było. 90 sobie teraz jedziemy, spokojnie, w rządku za wszystkimi. 3 sekundy odstępu od poprzedzającego nas pojazdu. Przewidujemy, jak widzimy w odległości gdzieś tam, że coś się dzieje, to już puszczamy gaz. I takim trybem jazdy, to tutaj pokazuje, że 317 km, to wtedy można naprawdę takim trybem jazdy zrobić. Bo jeżeli będziecie cisnąć, to te kilometry uciekają niemiłosiernie. Pojechałem sobie trochę szybciej mostem nowym w Toruniu i już mi uciekło tam po prostu 5 km. Zaczynam się trochę stresować, bo nie wiem, czy dojadę w ogóle do tej Łodzi. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, dojechaliśmy. Nawet wiecie co, stoi biała Tesla obok i będziecie mogli sobie porównać, czym się różni przedlift od polifta. Polift jest naprawdę bardzo futurystyczny. Otwieramy sobie klapkę. Zobaczymy, jak się będzie tutaj ładować. Zaraz wam pokażę tą drugą Teslę. Mamy supercharger. O, dobra. Wpinamy. I co my tu mamy? Uwaga, jest, zaczęło ładować. O, zobaczcie, tutaj pokazuje, ile kilometrów w godzinę można naładować. Patrzcie, jak zapierdala. 186 km na godzinę ładuje. To już jest naprawdę sporo. Będzie później okazja, żeby wam pokazać, jak z siłowego gniazdka się ładuje. To tutaj jest gdzieś około 40-50 km na godzinę. Supercharger ma o tyle zaletę, że po prostu podjeżdżacie, podłączacie, nic nie płacicie i nic nie klikacie i działa. No, najprostsza metoda w ogóle ładowania i najszybsza jednocześnie. Bez płacenia, bez niczego podjeżdżacie, podłączacie. To jest zajebiste, tego powinno być więcej. Gdyby coś takiego stało po prostu w każdej wiosce, <laughs> w każdym mieście większym, to byłoby naprawdę zajebiście. Tutaj jest inna, druga Tesla. Tym się różnią Tesle od siebie. Fajnie, że biała jest. Zobaczcie, ona ma taki przód, trochę właśnie w kształcie litery T, taki bardziej futurystyczny, a ta jest taka okrągła. Jak nam tu idzie? O, zobaczcie, zwiększyło się. 220 km na godzinę. 10:58, powiedzmy, że do 15 po. Zobaczymy, ile się naładuje. Mamy 309 km. Tutaj mamy Orlen zaraz obok, także idę na hot doga i na kawę. 15 minut zostawiamy samochód i jedziemy dalej w podróż. No powiem wam, że Supercharger jest naprawdę super, bo nie było mnie raptem ile? 10 minut. A zobaczcie, 340 km, a 305 było. Supercharger daje radę. Właśnie skończyłem hot doga jednego. <laughs> Jedna Tesla nam już odjechała. Nie, to nie był jej dźwięk, to był dźwięk tego. <laughs> Dobra, jest 15 po, kończmy już tę nierówną walkę. Doszło nam 56 km. Zobaczymy, jak to się przełoży teraz na dalszą jazdę. Ruszamy! Jestem już na autostradzie na A1, słychać tylko szum wiatru. Mam 337 km zasięgu, 135 jadę i mam włączony autopilot. Ręka jest na kierownicy. On już zaczyna, widzicie, zwalniać. Zobaczcie. On już sobie jedzie wolniej, 125, więc niech sobie tak jedzie, ja wam tutaj ogram to wszystko. Do celu nam zostało 178 km, godzina 34, 17% baterii nam zostanie. Przy takiej prędkości 135, no na razie jedziemy 115, bo tutaj przed tym panem jedziemy. Także myślę, że ten supercharger nam się świetnie przydał. Postaram się później jechać trochę szybciej, powiedzmy te 140 legalne w naszym kraju i zobaczymy, jak ta energia nam będzie uciekać. Nie będę już ściągał kamery, bo no jednak autostrada to też trzeba uważać, autopiloty autopilotami, ale wiecie, nie ma to jak refleks i oczy kierowcy. Trzeba patrzeć na drogę, niezależnie od tego, jaka tutaj technologia by nie była, to naprawdę trzeba uważać. Także cięcie. No ci jak blisko jadą, kurwa, bliżej jedźcie jeszcze siebie. Ja nie rozumiem tych ciężarówek, które jadą na 10 metrów od siebie. Dlaczego większych odstępów sobie nie zrobicie? To, że jedziecie za kimś 10 metrów, to nie znaczy, że będziecie szybciej na miejscu. Wręcz przeciwnie. Ten przed tobą zacznie hamować i wy musicie hamować razem z nim. Bez sensu w ogóle. Osobówek też się to tyczy, żeby nie było, że się tutaj przypierdzielam do kierowców ciężarówek. Im większy odstęp, tym więcej czasu macie na reakcję, nawet na puszczenie nogi z gazu. Jak się coś stanie, zaczyna ktoś hamować awaryjnie, pomyślcie o tym, naprawdę. 3 sekundy odstępu to nie jest wcale duży problem. Jeszcze jedno muszę wam powiedzieć, wiem, że ten vlog będzie trwał, nie wiem, chyba godzinę, ale tutaj wcale cicho nie jest. Naprawdę jeździłem cichszymi o wiele samochodami ze silnikami spalinowymi. Nie wiem, czy ten dach, kurwa, nie jest domknięty do końca, czy co. O, słyszycie? Kurwa, przecież to jest niedomknięte. Tu normalnie wiatr wieje. Tu jest close. A, za szybko jadę. Urwałoby mi głowę. No ale to jak jest zamknięte, to czemu wieje? To jest dziura normalnie. Czy mam to silikonem zakleić? Nie wiem, co tu się dzieje. Może dlatego, że jest taka stara już. Mam nadzieję, że dojedziemy. Jadę cały czas 140 km na godzinę na tempomacie i za mną nic nie jedzie. A jedynka jest w ogóle zajebista, bo jest taka właśnie lightowa. Nie to co na A2, dzicz, kurwa, ja muszę być pierwszy i długimi mrugają. Tutaj jest lightowo, także jedziemy, widzimy się na miejscu. Jestem już na miejscu i zostało mi 47 km.
No i wyrobiłem się też w czasie, miałem być na 13, jestem za 7. Mam nadzieję, że stąd, tutaj okolice Pabianic, uda mi się dojechać do Greenwaya gdzieś obok Łodzi, bo superchargerów raczej tutaj w okolicy nie ma, w Poznaniu chyba jest najbliżej. I na tym Greenwayu zobaczymy, ile będę musiał się naładować, żeby wrócić do Torunia. Ale to i tak jest niewątpliwy sukces, że jechałem naprawdę 140 na godzinę. Naprawdę jechałem jak zwykłym, normalnym samochodem. I dojechałem, więc to już jest sukces. Tylko pytanie teraz, jak wrócę. <laughs> Także ja idę załatwiać swoje sprawy, jak skończę, to szukamy Greenwayów i wracamy do Torunia, zobaczymy, ile nam to zejdzie. Co to za gość przyjechał? I czym on w ogóle przyjechał? <laughs> Białym Golfem, znacie go doskonale. Golf R 400 kuni. Ile masz zasięgu?
35 km.
To mniej niż ja. Będziemy jechać na wyścigi.
Tak?
Tak. Do Superchargera będą wyścigi. Od 0 do setki w 4 sekundy. Polecam Panda Auto, jak chcecie nim pojeździć. Ile kosztuje Golf?
300 nawet.
300 za dobę.
Jak od Sebastiana to 450, ale jak od nas to 300. Wypożyczcie szybko, żebyśmy mogli mu zapłacić za montaż vloga.
Ale ten vlog już był.
Racja, on już był.
To nie, no co ty, to przejściówka musi być. No co ty chciałeś podłączyć? Tutaj mamy specjalny kabel. Patrz, tutaj masz takie coś.
No i właśnie to jest ten problem.
Aha.
Ale spokojnie, zaraz zaradzimy coś na to.
A dwa męskie są.
No bo to jest...
Bo to jest męski samochód. No i to jest właśnie ten problem, słuchajcie, że wszystkie te gniazdka są inne. Próbowałem podłączyć Teslę, ale jest cisza na razie. Może coś z tym kablem jest.
Bo tam się świeci na zielono na tym.
Brakuje jakiejś zatrzasku.
A tam się prąd świeci, tak? No niestety nie udało nam się podłączyć Tesli, bo się okazało, że kabel w ogóle, ta przedłużka czerwona coś nie działa, więc jedziemy po prostu pod 220 ją podpiąć i tyle. Dobra, udało się podpiąć 220. Macie teraz porównanie, jak było na Superchargerze. Widzieliście, że tam było 200 km na godzinę, a tutaj jest 11, zobaczcie, 12 km na godzinę z gniazdka 230. Czyli jak godzinę się będzie ładować, to 11 km dojdzie tylko. <laughs> To masakra, jest 46. Zobaczymy, ile będzie po skończonym ładowaniu. Godzina 13:23. Słuchajcie, mamy godzinę 14:25 i naładowało się... Wow! 13 km się naładowało. 59 km zasięgu, jedziemy na Greenwaya się zatankować. Jesteśmy na Greenwayu pod portem, tak? Tutaj miły pan się ładuje Leafem. Jeszcze 5 minut, bo udostępni nam szybsze łącze. Bo to jest drut. Musicie wiedzieć, że to jest drut i tym się ładuje 10 godzin. Pan już ma kartę, ja jeszcze nie mam, mi jeszcze nie przysłali. <laughs> Dobra, dzięki wielkie, bo generalnie ludzie tacy jak pan tutaj z Leafa mają taką kartę specjalną, a ja jeszcze nie mam i muszę to robić przez portal kierowcy, co jest generalnie bardzo proste, bo się wpisuje kod przewodu, czyli w tym przypadku 007. 007 jest przepisany, dobra, i teraz jest rozpocznij ładowanie. Która jest? Tak do 16? Dobra, rozpocznij ładowanie. Zobaczcie, jakie to jest mądre. I co? Zdalne uruchomienie odrzucone przez stację ładowania. Aby rozpocząć, podłącz wtyczkę. Właśnie, że nieprawda. Najpierw trzeba rozpocząć ładowanie, dopiero później się...
Panie, ja tu siedzę tydzień czasu, ja widziałem, jak oni ładują. Siedzę.
Dobra, trzymaj, nagrywaj.
Kurwa, kurwa, ale masz węża dużego, ty.
Dobra. Fajny, nie?
Jeżeli to jest przyszłość naszego narodu, to nasz naród przyszłości nie ma.
Patrz, wtykłem.
Ależ poszło. Patrz, Brianek, tak to się robi.
I teraz jak wtyknąłem,
Jak wtyknąłeś Karynce, to teraz musisz powiedzieć, że ją kochasz.
rozpoczęcie procesu ładowania. O, coś się zaświeciło. Jest. Zobaczcie, zaczęło. Tak, dobra. I się ładuje chyba.
To teraz taniec zwycięstwa jakiś.
Dziewczyny, chłopaki, ten styl motherfucking.
<laughs> No i jest taniec zwycięstwa.
Jeszcze zobaczymy teraz, jaką prędkością się ładuje. No otwórz się chyba, nie? O, też szybko. Prawie jak na Superchargerze. 208 na godzinę. To wiesz, ile to będzie? To znaczy, że przez godzinę dojadę do Torunia. Czyli idziemy coś zjeść. Zobacz, nawet jak trafisz na jakiegoś chuja, zamykasz. Zamykam furę, nie? Jest zamknięta. I zaraz zobacz, jestem chujem i podchodzę, chcę wyłączyć, nie? I widzisz, nie mogę. Nie, dobra, ta prawda jest taka, że to jest taki przycisk, tu trzeba nacisnąć i wyciągnąć, ale jak mi się uda, to moja teoria legnie w gruzach. No dobra, dla dobra filmu zrobię to. I co? Zjebałem ładowanie, ty. Kurde, popsułem coś. A nie, ładuje się. <laughs> Bo się zaświeciło na niebiesko i teraz się świeci znowu na zielono, czyli się ładuje. Przerwało rzeczywiście ładowanie na chwilę, zaświeciło się na niebiesko, ale zaczęło znowu się ładować. Czyli nawet jak ktoś będzie bardzo niemiłym człowiekiem i przyjdzie wam tutaj i będzie chciał wam to odłączyć, to nie da rady. No chyba że wam tu odłączy. Tesla się ładuje, do 16:15 jest ustawione ładowanie i zobaczymy też, ile kosztuje to, ile to w przeliczeniu wychodzi na te kilometry. Na razie w nocy było 120 zł i dojechałem do Łodzi. Zobaczymy, ile będzie. Dobra, jest godzina 15:39, zjadłem obiadek, ładnie się naładowało. Doszło mi 183 km, więc myślę, że to już wystarczy do Superchargera w Ciechocinku. I tam się podładuje jeszcze tak z 20 może minut, z 30. Aha, w ogóle zobaczymy, ile to kosztowało. 220 km mi doszło. Przerwij ładowanie, poprzednie ładowania, historia ładowań. Niestety coś nie działa i nie mogę sprawdzić, ile kosztowało moje ładowanie, ale sprawdzę to w domu, bo już się powinno wszystko tam przetworzyć. Teraz Przemek się przejedzie elektrykiem, bo smutny siedzi, zobacz, płacze tutaj, ta bidny, łzy mu tu lecą. I wracam do Torunia. Czekaj, pas zapnę, poczekaj, poczekaj, bo będzie piszczeć, poczekaj. Poczekaj. Jedziesz.
O kurwa, ty on to robi z miejsca, nie? Nie ma żadnej kurwa dziury.
<laughs>
Dobra,
To o to chodziło właśnie.
Tesla prank.
Pendolino!
<laughs> Ja pierdolę, to faktycznie jest bardzo sympatyczne, nie? Ale nic nie słychać i mi się nie podoba.
To ja ci mogę robić dźwięk. Tutaj masz, że mam jechać 115 i tutaj jest, że będę jechał godzinę 45 na 17:33 i mi zostanie 4% baterii.
Aha.
No chyba że będę jechał szybciej, no to chuj, to będziecie mnie musieli zlawetować.
Na pewno. Milion złotych na żelawetę kosztuje.
Golfem mnie scholujecie. Mam nadzieję, że dojadę do Superchargera, a tam robię kolejną przerwę.
Hi. Korzystając z tego, że jest korek na A1 i jedziemy bardzo, bardzo powoli, to <laughs> powiem wam bardzo ciekawą rzecz. Zobaczcie, do Superchargera zostaje mi 0%. Nie wiem, jak ona tutaj liczy, ale mam 141 km, a zasięg pokazuje 182, a kurwa pokazuje, że 0 baterii będzie. To ja nie wiem, jak ona liczy. I nie wiem, czy dojadę nawet. Zaraz chyba muzykę wyłączę, klimę już wyłączyłem. Jadę bardzo powoli. I ja nie wiem, czy ja dojadę. Mogłem jeszcze poczekać, jeszcze tak z 15 minut jakbym podładował, to bym był bezpieczniejszy. Ale odłączyłem za szybko. Kiepsko. No dobra, słuchajcie, jadę autopilotem za ciężarówką. No i może jakoś się dokulam, no nie wiem. Jest zero cały czas. Słuchajcie, przerzuciłem się z autopilota na moją nogę i mój ultra zajebisty eco-driving sprawił, że 1% jest, czyli rośnie. I to jest chyba ten ból, wiecie, największy. Macie samochód, który ma 700 koni i musicie jechać za ciężarówką 80 na godzinę, żeby dojechać do superchargera. Słabo, naprawdę jeszcze jest słabo. Za 10 lat, jak po pół godziny będziesz mógł zrobić 1000 km, zajebiście, ale na razie... O, 2% skoczyło! 2%! Ja to normalnie ładuję, kurde, to chyba słoneczne panele chyba tutaj zamontowałem. Jeżeli ten samochód byśmy podłączali w domu u siebie i jeździli tylko po mieście, to naprawdę ten zasięg 380 km naprawdę jest mega wystarczający. Natomiast jeśli już takie trasy Toruń-Łódź, Toruń-Warszawa, Toruń-Gdańsk, no to już trzeba się liczyć z tym, że mało tego, że trzeba się naładować, to jeszcze jedziesz w takim stresie. A to prędkość za duża, a to zużycie za duże, a to zasięg, a tutaj nie dojedziesz, bo 2% ci zostaje. Taka jazda, wiecie, od punktu do punktu, od punktu do punktu. Sam się chciałem przekonać, jak to jest jeździć elektrycznym autem i mam nadzieję, że wam też mogę to pokazać w ramach tego vloga. To jest wszystko naprawdę na bieżąco dokumentowane. Jadę dalej za ciężarówką 90 na godzinę po autostradzie A1. Jedziemy. Swoim zajebistym stylem jazdy zrobiłem 5%.
Brawo, kurwa!
Zostało nam 700 metrów. I jakoś dolecieliśmy, jakimś cudem. Tutaj zobaczcie już, jakie ładowanie miałem, z górki leciałem. Na półgazie takim. Jest, jest, upragniony supercharger. Elegancko. No i ładuję. To jest supercharger. Czy wy to widzicie? Zaraz, kurwa, przekroczę prędkość światła. Zaraz w kosmos polecę. Chcesz mi powiedzieć, że 584 km w godzinę mnie naładujesz? Że co? Nie rozumiem teraz cię. A, że do pełna w godzinę 20 minut. No dobra, to rozumiem. Wincy takich, wincy! 18:01. I tak pół godziny myślę, że tutaj postoję. Więcej nie mogę, nie mam czasu. W ogóle nie wiem, czy to słyszycie, ale takie brzęczenie tutaj jest. Tak jakby się coś rozpędzało, skuter taki. Słyszycie? Słyszycie? Podkręcanie procesora. Supercharging. 29 km doszło. 30. W ile? W 2 minuty.
No tak to można ładować. 15 minut, 18:15 i zobaczcie. 134 km dowaliło. W końcu mi się załadowało cena tego ładowania. Zobaczcie, ładowałem się 54 minuty. Zgadnijcie, ile kosztowało. Chademo, czyli ten szybszy. 39 kWh zużyłem i zobaczcie, ile zapłaciłem. Widzicie to? 89,17. 89 zł, rozumiecie? I dojechałem do Superchargera. Rozumiecie to? Jestem w Łodzi, podpinam się pod dystrybutor, tak? Bo powiedzmy, nazwijmy to tak, że to jest dystrybutor i płacę 89 kurwa złotych, tak? I dojeżdżam, ile tam było? No coś koło tam, dobra, 150 km. 150 km przejechałem za 89 złotych. To <laughs> kurwa... To wiecie co? Jak Omega ma 3-litrowy silnik i zaleje ją do pełna za... Zależy jaka cena, no tak powiedzmy, że około 120 zł, tak? To jest jakieś 50 litrów. Za 89 zł to bym miał jakieś... Zaraz wam policzę. 89 zł podzielić na 2, tam powiedzmy 30, no to już taki drogi gaz. To jest 38 litrów. 38,69. Zobaczcie. Czyli 38 litrów, już zaniżmy. Przyjmując, że spala no jakieś 15 litrów na 100 km, powiedzmy, to tak, minus 15 litrów, czyli minus 100 km i minus 15 litrów, czyli następne 100 km, to jeszcze 8 litrów zostaje. To mam 200 km i jeszcze 8 litrów mi zostaje. Rozumiecie? Za 89 zł bym na gazie zrobił ponad 200 km. I to silnikiem 3.0 V6, już nie mówię tutaj o jakimś 1.6 czy 1.2 czy nie wiem, 1.8 turbo czy cokolwiek innego. Powiem wam, słabo, naprawdę słabo, bo jeżeli by były takie superchargery, jakie tutaj są za mną, to naprawdę się opłaca, no bo przyjeżdżacie, macie w chuj szybkie ładowanie i macie to za darmo. Ale jak chcecie się ładować na takich komercyjnych stacjach, to naprawdę powiem wam, że to nie jest wcale tanio. Jeżeli naprawdę w domu macie siłę podciągniętą i to takie gniazdko właśnie to pięciobolcowe, żeby ładować to w miarę sensownie w 6 godzin do pełna, no to wtedy okej, bo wtedy tam kilowatogodzina kosztuje, nie wiem, 40 groszy, czy tam 50 groszy nawet, to na pewno jest taniej niż nawet na gazie. Ale jeżeli nie mamy takiego gniazdka w domu i musimy korzystać z tych komercyjnych stacji, no to powiem wam, nie jest ciekawie. Zobaczymy, jak dostaniemy tą kartę z Greenwaya, wtedy może będzie trochę lepiej. <laughs> No, będzie lepiej na pewno, bo nie będę płacił za to. Byłem naprawdę bardzo, bardzo ciekaw, jak to wygląda pod względem właśnie kosztowym, no bo prąd to tanio, o sranie w banie. A to wcale nie jest tak różowo, jakby się mogło wydawać. I jestem trochę smutny i trochę zniesmaczony. Bo Supercharger super, Tesla tutaj za darmo, zajebiście. Ale ona jest na razie za darmo. Podejrzewam, że jak tych Superchargerów będzie, nie wiem, co 50 km taki Supercharger, to to już nie będzie darmowe. Może będzie jakaś karta, może ci będą tutaj ściągać z karty z Tesli, nie wiem. Kartę płatniczą trzeba będzie podłączyć, żeby w ogóle otworzyć Teslę. Nie wiem, no może czarny scenariusz piszę, może ta przyszłość nie będzie aż taka zła, ale no w chwili obecnej po Polsce jeździć elektrycznym samochodem, nawet właśnie Teslą, która ma zasięg Około 400 km, czyli realnie około tam 250 powiedzmy, czyli dużo, naprawdę w porównaniu z Leafem, z Kią Soul elektryczną czy z e-Golfem, to już w ogóle nie mówię, to naprawdę jest dużo i jest ciężko, naprawdę jest ciężko. Taka trasa z Torunia do Łodzi, no to widzicie, trasa może spoko, przeszła jak normalnym samochodem, ale tak, w Łodzi musiałem iść na obiad, żeby naładować się na godzinę, zjadłem obiad, za obiad zapłaciłem i jeszcze 89 zł za to, żeby się naładować. Naprawdę myślałem, że jest to tańsze, także myślę, że tego vloga po prostu podzielę na dwie części, podzielę może na trzy nawet części. Myślę, że lepiej to podzielić na jakieś takie ciekawsze fragmenty, a ja zawsze lubię się rozgadywać bardzo mocno, więc może właśnie dzisiaj skupiliśmy się na tym, na takiej trasie, a może w następnym vlogu się skupimy bardziej właśnie już na samym samochodzie, jak się nim jeździ, jak się użytkuje, bo pewnie Was ciekawi, czy ten samochód jest w ogóle wygodny, czy on się nadaje na takie trasy. Już mogę odpowiedzieć, że tak. Naprawdę jako auto samo w sobie jest naprawdę mega wygodne. Jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, o obsługę tutaj tego panelu ogromnego, naprawdę nie ma z tym problemu. On się oczywiście zacina, troszeczkę nie działa to tak jak być powinno, ale tutaj płynność tego interfejsu tutaj, w tym miejscu, jest naprawdę na wysokim poziomie i to trzeba Tesli przyznać, że naprawdę spoko to działa. Poza tym, że nie jest wcale jakoś absurdalnie cicho, jest tak jak w normalnym, zwykłym samochodzie, to podróżuje się naprawdę, naprawdę spoko. Ale właśnie do tego dochodzą te problemy tutaj z ładowaniem i te problemy z kosztami, te związanymi z tym ładowaniem. Być może kiedy tych stacji będzie więcej, być może kiedy też tych komercyjnych właśnie stacji będzie więcej, będzie większa konkurencja na rynku, to też te ceny będą troszeczkę mniejsze. Jeżeli to stanieje i tych stacji będzie naprawdę więcej, o wiele, wiele więcej, to te użytkowanie aut elektrycznych będzie o wiele łatwiejsze. Na razie to powiem Wam, że słabo, słabo. Będę powoli kończył tego vloga, jeszcze jedziemy w jedno miejsce na Avix Racing Arenę. Tam mają siłę chłopaki i mam nadzieję, że się z nimi dogadam i będę mógł podłączać sobie Teslę właśnie na noc, zostawiać, a jak stamtąd do domu będę wracał, to jeszcze nie wiem, chyba tramwajem też elektrycznym. Tego wszystkiego dowiecie się chyba w następnych vlogach. Mam nadzieję, że w miarę to Was ciekawi i że zobaczycie kolejne właśnie części tej mojej przygody z Teslą modelem S. Mogę Was zaprosić na stronę wojtałowicz.pl. Tam bardzo dużo rzeczy związanych nie tylko z Teslą, ale i z kołami, z oponami. To wszystko na wojtałowicz.pl, fanpage, Instagramy, wszystko macie w opisie tego filmu. Zapraszam Was oczywiście na sklep kickster.com.pl. Nowe koszulki są, także zapraszam serdecznie. A tymczasem trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, ja czyli Kickster. Cześć!